Przenocowaliśmy, to jest jedno, jedyne pewne. I lecimy. Jesteś! Nie! Nie, zostaw mnie! Zostaw Johna. Nie, no bez jaj! To będzie mój koniec? Ale jaja. Jak ona to zrobiła? I poszła. Ale jaja. No nie wiem, że tak będą wyskakiwać.
She saved me. But for what purpose?
Tak, dla jakiego celu nas ocaliła? Do cholery jasnej. Poważnie będą mnie to atakować takie rzeczy z ziemi? Z dupy wyłażące? Bez żadnych oznakowań? No to może być nieciekawie. Tak, mam iść tu. I tak zrobię. <gasps> Jaka jaskinia. Uhuhu. Uhuhu. Bardzo ciekawa historia. Synek jednej z kolonistek widział w lesie chłopczyka. Gdy podszedł do niego, oberwał gałęzią po mordzie. Chłopczyk był dokładnie taki sam jak Kolia, bo tak ma na imię ten chłopczyk. I ta kolonistka po wysłuchaniu opowieści syna stwierdza, że nie są mile widziani w tym miejscu już więcej. A, ale numer. Dobra, zagłębimy się w tą mysią dziurkę. Okej, są i zielone ślady, ale są również mgły. Ha, widzę cię. Które tak jakby ograniczają moją widoczność. Oczywiście najpierw badanie terenu. To jest podstawa. Chcemy kryształki. Tu jest ostra mgła. Nic, dobrze, nic. Kurde, ten dźwięk mnie... Cały czas mnie ten dźwięk przestrasza. Nie podchodzę bliżej. Sorry. Może chcesz się zaprzyjaźnić po prostu, nie wiesz, jak to zrobić.
Those creatures are taking her shape.
Więc te rośliny przyjmują kształt. Wcześniej szła przed nami kobieta, przyjął jej kształt i teraz próbują jego w pułapkę wciągnąć. I John się zastanawia, <clears throat> czy ona je kontroluje, czy one działają samodzielnie. Nic na razie po prostu nie rozumie. Więc zamknijmy i śmigamy do przodu. Jest i następna roślinka. Zniknij, błagam. Jesteś, dźwięk jest przerażający, autentycznie. Jest jeszcze jakieś wielkie drzewo przed nami. Nie wiem, czy ja chcę do niego podchodzić. Martwy las. Ale jaja. No lokacja jest po prostu przecudowna.
Wow. This must have been a spectacular forest.
Ten las jest dowodem na to, że tu, na tej planecie było mnóstwo bogactwo, wręcz bogactwo życia. O, a teraz, no właśnie. Tragiczna pomyłka ruskich. Okej, są ślady. Czyli zrobiłem skróty, oto z kółkiem spróbujmy się przejść. Może odkryjemy jakąś ciekawostkę po drodze. To było to samotne drzewo. Nie no, wygląda wszystko wokoło po prostu przecudownie. Mroczna, mroczna atmosfera tej gry jest zdecydowanie zauważalna, odczuwalna. To się czuje się ciarki chodzące po plecach. Nawet na takie głupie rzeczy jak odgłosy przy rozwiązywaniu się tego korzenia w kształcie kobiety. Jest genialnie zrobione to wszystko. Dobra, nic nie mogę, nie mam szans tutaj nic znaleźć. Więc lecimy po tak, powiedzmy po śladach. Tędy już nie przejdę. A co to jest? Dobra, wiemy, że mamy źródło zasilania tutaj. Tylko po co mi ono? Nie mogę wyciągnąć ręki metalowej. Dobra, czy ja przejdę przez ten las? No nie. Tak jakby. Chyba że jakoś...
Nie. Niestety... Auć. Niestety nie przejdę przez las. Wow. A jak ona się tam przedostała? Dziewuszko? O, prawie że się wpieprzyłem w tą roślinę. Dobra, nie, zdecydowanie nie przejdę. Okej. No zostaje mi tylko jedna rzecz sobie, spróbować przeskoczyć to. Ha. Świetnie po prostu. Cholera. Nie, nie spadaj! Aj, to już jest desperacja, jeżeli ja próbuję przez to przeskoczyć. O, masakra po prostu. Nie wiem. Uhu, udało się! Z tego kamienia, ludzie. Jakbyście mieli te same problemy co i ja, to z tamtego kamienia spokojnie sobie przeskoczycie. On jest zaraz obok tego krzeczora, który blokuje nam przejście. Ale masakra, tutaj już strzelała mnie szewska pasja. Tu nie idę na pewno. Oh. No bez jaj. To są ruszające się? Hej. Tak, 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 spadajcie. Aj. Tędy, w takim razie. Okej, a ona jest gdzieś tutaj. Dlaczego te rośliny jej w ogóle nie ruszają? Czyżby ona była na przykład... Skoro niektóre rośliny upodabniają się do niej... Hej, a może te rośliny wcale nie upodabniają się do niej? Może te rośliny po prostu przybierają taką formę... O Boże. I ona jest również jedną z roślin, która przybrała taką formę. I co? Tylko że żyje w inny sposób. No w sumie te zielone ślady, zielone oczy. O, nie wiem sam. Może to jest właśnie następna jakaś taka forma rośliny. Hops. John. Nie zakochuj się w kwiatkach. Uuu, ekstra. Uwielbiam takie mosty z drzew. Ale genialne.
Super.
These must have been the portal creators. Looks like the root creatures killed them, just like they did the Russians.
Wygląda na to, że stwórcy portalu również wycierpieli to samo, co i rosyjscy koloniści. I to sama planeta... Holender. Sama planeta walczy z przybyszami. Nie chce mieć żadnych. A z czego on to wziął w ogóle? Planeta nie chce mieć żadnych wizyt, żadnych... nikogo, kto by ją odwiedzał i walczy z najeźdźcami za wszelką cenę. Cholera, co? Na dół teraz znowu? O, tam widzę ślady. Dobra, trzeba przeskoczyć. Tak, znakomicie. I teraz tędy. Tak, to ma sens, że ta dziewczyna jest też formą rośliny. Co to za dźwięki? Cholera. Nie bardzo mi się te dźwięki podobają. Dobra, na razie jest luzik. Czy mogę tędy przejść? Przepraszam. O. Okej. Kamyk. Teraz tędy sobie pójdę. Pieprzcie się rośliny. Ja pierdzielę, co to? Co to było? Co to się działo? Ale jajo. Jezu!